Patrz, znalazłem nasz dom na Google Maps, haha, spróbuję wejść do środka. Kiedy się w końcu ogolisz? Kiedy ogoliłeś brodę i zastanawiasz się, co to za koleś w lustrze. Tak, czekam na ciepłe dni. Ja: ile kosztuje wynajem tego cudownego mieszkania? On: proszę pana, to jest sklep monopolowy. Kiedy jest 5 stopni w domu, kiedy jest 5 stopni na podwórku. Każdy ma w domu takie krzesło. Ja o 3:00 w nocy czytająca wszystkie 465 komentarzy dwóch nieznajomych kłócących się w internecie. Gdy musisz na szybko odpisać zadanie z matmy. Kiedy chcą, żebyście z ziomkiem zabrali głos na ślubie, a wy tylko przyszliście się nachlać za darmo i nawet nie znacie pary młodej. Kiedy w myślach dokładnie planujesz, co opowiesz kontra, kiedy już otworzysz usta. Kiedy twój kot wie, że jesteś weganinem, więc upolował dla ciebie wegański prezent. Ja zaglądając 15 raz do lodówki w nocy. Planujesz jeszcze jedno? Nie, za duża odpowiedzialność, nie chcę skończyć jak Jowisz. Mam już dość spania po 10 godzin dziennie, to śpij po 12, brzmi spoko, spróbuję. Kiedy jesteś pełny, ale musisz zjeść całe ciasto dziś wieczorem, żeby móc zacząć odżywiać się zdrowo jutro, no przecież, że nie wyrzucę. Kiedy masz 35 lat na karku i oponę na brzuchu i mama ci mówi, że nie zostaniesz kosmonautą. Kiedy jesteś już długo singielką i fryzjer dotyka twoich włosów. Bagietka, większa bagietka, bułeczki. Mam 24 lata, wczoraj miałem swój pierwszy kontakt z dziewczyną. Wiesz, nie musisz być wiecznie dla wszystkich miła, ale dla siebie powinnaś. Challenge: napisz w komentarzu, czy jesteś dla siebie miła, miły. A teraz kopśnij lajka, byczku. 8 godzin pracy wydaje się trwać całe życie, ale 8 godzin snu? Mrugasz dwa razy i znowu czas wstawać do pracy. Robienie zdjęć swojemu jedzeniu jest najgorszym współczesnym trendem. Malarze 500 lat temu. Główny powód, dlaczego moje pokolenie jest twardsze niż wasze.
Moja mama, mój tato. Ciągle słyszę tych szaleńców, co mówią? Zjedz, bo się zmarnuje. Jak spędziłam poniedziałek wielkanocny. Zawsze znajdzie się większy kozak. To widzi płaskoziemca przy dobrej widoczności. Pamiętacie, jak kiedyś koszmary były, zanim się obudziłeś, a nie po? Pieniądze dają szczęście, wolność, radość oraz swobodę działania. Kiedy ktoś próbuje dać mi radę, ale jego rok urodzenia zaczyna się od 2. Lata lecą, mina ta sama. Jak gdyby robaki nie istniały. Moi koledzy z klasy już wysyłają dzieci do szkoły. Ja, a kto taki duży i puszysty wyrósł? Kiedy po potężnej imprezie wracasz do domu metrem, ale nagle sobie przypominasz, że w twoim mieście nie ma metra. Mam już dosyć twojego skąpstwa, zabieraj pierścionek i znikaj. A pudełeczko? Zdjęcie tamy bobrów po ulewnych opadach zatrzymującej brudną wodę. O czymś zapomniałeś, produkty czekają na ciebie w koszyku, nie zapomniałem, po prostu nie mam pieniędzy, przestańcie. Nieważne, który to rok i jakie miejsce, kot zawsze będzie kotem. Moją supermocą jest śmianie się i przytakiwanie w odpowiednim momencie rozmowy, której nie słucham. Ostatnio spóźniam się z oglądnięciem memów, daj mnie na odcinek, to wrócę do formy. Chat GPT napisz za mnie CV, tak żeby przyjęli mnie do pracy, Chat GPT przeczytaj te 50 CV i wyślij wiadomość do 3 kandydatów pasujących na to stanowisko, ostatnio dużo ze sobą rozmawiam. Bardzo ważna rada, jeśli w swoim śnie zobaczysz toaletę, nie używaj jej. Rzadkie zdjęcie kota, który po rozbiciu doniczki wchodzi w nadświetlną, żeby uciec z miejsca zbrodni. Opłatek, przy którym trzeba każdemu składać życzenia, jajko bez składania życzeń. Śpi. Włącza plejaka, a ty co? Nie ma nic do roboty w domu? Kiedy nagrzałeś człowiekom łóżeczko, a oni wygonili cię i kazali spać na podłodze. Kiedy już masz odpyskować mamie, ale przypominasz sobie, że potrzebujesz nowych butów i sweterka. Tracę najlepsze lata życia na zarabianie na najgorsze lata życia. Kredyt hipoteczny na 30 lat, wynajmowanie mieszkania do końca życia, mieszkanie z rodzicami i znoszenie żartów ojca. Parkour.
Ja i moja babcia, kiedy spędzaliśmy razem czas. Dlaczego wyszukiwarka tanich biletów lotniczych pokazuje mi nietanie bilety lotnicze? Doktorze, mam wadę wymowy, chcę komuś powiedzieć dzień dobry, a wychodzi spadaj, na to nie ma lekarstwa, moja droga, taki urok starości. Kiedy uczy cię nauczyciel z powołania, więc z przyjemnością chodzisz na jego lekcje. Otwierasz szampana w Sylwestra, mrugnięcie okiem, sadzisz rzeżuchę na Wielkanoc. Kiedy dziewczyna próbuje pokazać wszystkie swoje atuty na jednym zdjęciu. Kiedy dodałaś za dużo groszku do sałatki i teściowa sama odleciała w święta do swojego domu. Jak się czuję, gdy mój kot przychodzi na mnie o 6 rano, daj żryć. Kiedy dasz babci spodnie, żeby naprawiła zamek. Ja, mamo, jestem przystojny? Mama jak książę. Książę. Teraz w żołądkach wszystkich Polaków. Kolana takie są. Kiedy jesteś czegoś fanem i jeszcze nie spotkałeś ludzi, którzy też to lubią. Mężczyźni są bardziej cierpliwi od kobiet. Kobieta położy się na chwilę, po chwili nie wytrzymuje i idzie coś zrobić. A mężczyzna po prostu leży i znosi to cierpliwie. Ja cały dzień obmyślam idealny tekst, który napiszę dziewczynie, która mi się podoba. Dziewczyna odpisująca 30 minut po odczytaniu wiadomości, aha, mchym, okej, dobra, fajnie, spoko. Kiedy po przebudzeniu orientujesz się, że zaśliniłeś całą poduszkę. Ja, 5 minut po tym, jak zamówiłem przez internet dresy do ćwiczeń. Kiedy wracasz do domu z pierwszej randki i wreszcie możesz być brzydki w spokoju. Nic tak nie popsuje ci piątku, jak uświadomienie sobie, że dzisiaj jest dopiero środa. Mój pies, kiedy wanna jest pełna wody. Jesteś inteligentna i piękna, dlaczego nie masz chłopaka? Z powodu kolejności moich zalet. Kiedy robisz sobie 10-minutową drzemkę przed pracą i nagle budzisz się po 11 godzinach, kurde. Kiedy ledwo się obudzisz, a ktoś próbuje z tobą prowadzić zawiłą rozmowę. Porywacze, wywozimy cię do innego kraju, ja. Pisałaś, że nosisz kolczyki, bo noszę. Kiedy ktoś ci wysyła 5-minutowy kawałek i musisz zaczekać 5 minut, zanim odpiszesz, że fajny.
Mój dziadek opowiadający tysięczny raz tę samą historię, ja słuchający go z zaciekawieniem, bo go kocham. 16 stopni w domu, 16 stopni na dworze. Koty słyszą średnio 4-5 razy lepiej niż ludzie, co jest tym bardziej imponujące, kiedy twój kot kompletnie ignoruje to, co do niego mówisz. Dawaj następny filmik, byczku.